Urocze.
Zamykamy, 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 zamykamy. Proszę opuścić taras.
Proszę pana, dobrze zapłacę.
Ja nie potrzebuję pańskich pieniędzy. Ja dziś kończę pracę i zamykam.
Tylko godzina. Stówka będzie dobrze?
Co pan chce, żeby mnie wywalili z roboty?
No przecież tutaj nikt nie przyjdzie sprawdzić.
Nie przyjdzie, nie przyjdzie. Ja tu jestem od pilnowania porządku, proszę pana.
Niech mnie pan wysłucha.
Czy tu żadnych koncertów bez zezwolenia robić nie wolno? To wszystko pan rozumie?
Pan to chyba nigdy nie był zakochany.
A co to ma wspólnego? Co to w ogóle jest do rzeczy, no?
No nie rozumie pan? Od dzisiejszego wieczoru zależy całe moje przyszłe życie. Kocham się w niezwykłej kobiecie i chciałbym, żeby pierwsze moje ulubione spotkanie również było niezwykłe.
A, rozumiem. Trzeba było od początku powiedzieć, że tu chodzi o randkę. To zupełnie co innego.
To co, możemy tutaj trochę pobyć?
No oczywiście. <laughs> To ma być takie, mają być romantyczne oświadczyny, tak?
No coś w tym rodzaju.
No to ja może jakiś stoliczek przygotuję?
O, bardzo proszę.
Dwa krzesełka? A ładna?
O, bardzo.
No, zobaczymy. <laughs> Niech pan czeka.
Panowie, no to już za chwilę.
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona.
O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku krew, biegły dwa łączą się. O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość wieku krew, biegły dwa łączą się.
O kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość wieku krew.
Biegły dwa łączą się.
Więc gdzie się spotkamy? Nigdzie. Na 30 piętrze Pałacu Kultury. Zaprosić dawno pani nie była. Umawiasz się z nią rzadko. Tam nie widziałem żadnego męża.
Jasne. Pewnie pojechał w delegację, ale niedługo wróci.
Dzwoniła dyrektorka ze szkoły, co się stało Magdzie. Magda została przyłapana na paleniu heroiny, rozumie pani? To jest absurd, przecież heroina się nie pali.
Ja mam ważniejsze sprawy na głowie.
A cóż może być ważniejszego od córki? Musi załatwić jakąś szkołę. Nie jestem idiotką, chodziło mi tylko o Jacka.
Po cholerę wziąłeś to gówno na siebie. Odbiło ci.
Chciałam dać mu szansę. Zastanów się, co by było, gdyby to jego wyrzucili ze szkoły.
Ma też szlak by trafił.
Zarobi dzisiaj koncertu? Normalna stawka. Tak, o piątej. Na 30 piętrze Pałacu Kultury.
Córka mojej przyjaciółki ma kłopoty. I ty jesteś jedyną osobą, która może jej pomóc. O piątej w szkole, tak?
O piątej. Byłam umówiona, no ale to nic.
Czy żadnych koncertów bez zezwolenia robić nie wolno? To wszystko pan rozumie?
Pan to chyba nigdy nie był zakochany.
A co to ma wspólnego? Co to w ogóle do rzeczy, no?
Nie rozumie pan? Od dzisiejszego wieczoru zależy całe moje przyszłe życie. Kocham się w niezwykłej kobiecie. I chciałbym, żeby pierwsze moje spotkanie również było niezwykłe.
A, rozumiem. Trzeba było od początku powiedzieć, że tu chodzi o randkę. To zupełnie co innego.
To co? Możemy tutaj trochę pobyć?
No oczywiście. <laughs> To ma być takie, mają być romantyczne oświadczyny, tak?
Coś w tym rodzaju.
No to ja może jakiś stoliczek przygotuję? Dwa krzesełka? Ładna.
O, bardzo.
No, zobaczymy. Niech pan czeka.
Dlatego zależałoby mi, żeby przyjął pan moją córkę jeszcze w tym roku.
Mhm.
Z tego co widzę, Magda to bardzo dobra uczennica.
Tak, nigdy nie miała kłopotów. Zwłaszcza z matematyką. Startuje w olimpiadzie.
Świetnie. To zawsze dodaje szkole prestiżu.
Cieszę się.
Dlatego szczerze mówiąc, a trochę się dziwię, że szkoła, do której Magda teraz chodzi, wypuszcza taki diament. Dobrze. Proszę mi powiedzieć, dlaczego chce pani przenieść córkę do mnie jeszcze przed zakończeniem roku. Moim zdaniem to niezbyt rozsądne rozwiązanie. Pani nowe środowisko to zawsze deprymuje uczniów. Pani Ewo, po prostu nie chciałbym, żebyśmy popełnili jakiś błąd, za który zapłaciłaby pani córka. Może lepiej od nowego roku.
No ja oczywiście rozumiem pana obawy. No ale zaistniały takie okoliczności, które zmusiły mnie do podjęcia bardziej energicznych kroków.
Właśnie do tego zmierzam. Proszę mi powiedzieć coś więcej o tych okolicznościach. Pani Ewo, ja wiem, że to nie jest dla pani łatwe, ale chyba powinniśmy być wobec siebie całkowicie szczerzy, prawda?
Wyrzucono ją, ponieważ dyrektorka podejrzewa ją o palenie heroiny.
Podejrzewa? Za same podejrzenia nie usuwa się nikogo ze szkoły.
<laughs> Ale to znaczy, jej się wydaje, że przyłapała Magdę, ale to niemożliwe.
Pani Ewo, zapewniam panią, że w szkole możliwe są różne rzeczy.
<laughs> Ale ja ją znam. Ja wiem, do czego jest zdolna. Magda ma trudny charakter, ale ona nigdy nie zrobiłaby takich rzeczy.
Proszę się uspokoić. Niech mi pani wierzy, ja naprawdę chcę pani pomóc.
Przepraszam.
Rozmawiała pani z córką?
Tak, zaraz po tej aferze.
No i co pani powiedziała?
Może to nie ona. Ja jej wierzę. Proszę dać jej jakąś szansę. Przecież to jest jakieś nieporozumienie.
No i co ja mam z panią teraz zrobić?
A pan? Co pan o tym myśli?
Pani Ewo, ja wiem, że nie wszyscy nauczyciele starają się zrozumieć swoich wychowanków. Właściwie to moim zdaniem na tym polega różnica między dobrym i kiepskim nauczycielem. Wie pani, że ja zawsze myślałem, że należę do tej pierwszej grupy.
Ja ręczę za nią.
Dobrze. Dobrze. Ale najpierw muszę porozmawiać osobiście z pani córką.
Powinna sobie pani zdać sprawę z tego, że jeżeli zaryzykuję i przyjmę pani córkę do szkoły, to będzie pod moją stałą obserwacją. Zresztą nie tylko moją. Chciałbym, żeby pani również poświęciła jej szczególną uwagę. Każda nieobecność musi być przez nas omówiona i tak dalej. Rozumie pani. Zresztą umówimy się, dokładnie panią poinstruuję. No co, zgoda?
Naprawdę nie wiem, jak panu dziękować.
Jest pani tak przekonującą osobą, zaryzykuję. Niech Magda przyjdzie, porozmawiamy.
Dziękuję. Jestem panu bardzo zobowiązana. Do widzenia.
Do widzenia.
No i co będzie?
Zaczekajcie jeszcze trochę, co?
Dobrze, okej.
Dobra, panowie. Zwijamy się.
Nie przyszła.
Ano nie przyszła.
To coś poważnego?
Skoro nie przyszła, to chyba nie. No dobra, panowie. Tak jak się umawialiśmy.
Już poszedł. Nawet całą orkiestrę zamówił. Wszyscy już wyszli. Szkoda, bo chłopak zakochany.
Kiedy poszedł?
Przed chwilą. Może pani zdąży jeszcze.